Część druga, rozdział 3. Tytuł Do ciebie, który jest ciekaw, czy zazen czemuś służy. Czemu służy zazen? Absolutnie niczemu. To absolutnie niczemu musi wsiąknąć w twoje ciało i kości, aż w końcu będziesz naprawdę praktykować to, co prawdziwie nie służy niczemu. Do tej chwili twoje zazen jest naprawdę bezużyteczne. Zaangażować się całkowicie w robienie tego, co nie służy zupełnie niczemu, czyż nie jest to warte spróbowania? Mówisz, że spróbujesz praktykować zazen w celu stania się lepszą osobą. Stać się lepszą osobą poprzez praktykę zazen? Niezły żart. Jakże osoba kiedykolwiek mogłaby stać się kimś lepszym? Mówisz, chcę stać się lepszą istotą ludzką poprzez zazen. Zazen nie jest o tym, jak być człowiekiem. Zazen oznacza zaprzestanie bycia człowiekiem. Mówią, że zen oznacza posiadanie pustego umysłu, tak? Nie będziesz mieć pustego umysłu do momentu, aż będziesz martwy. Ludzie myślą, że dzięki zazen wszystko będzie układać się lepiej, głupcy. Zazen znaczy zapomnieć o lepszym i gorszym. Nie dostaniesz żadnego napiwku, praktykując zazen. Dzień jest tak długi jak dzień dla dziecka. Góra jest tak cicha jak wieczna przeszłość. Zazen jest niesatysfakcjonujące. Dla kogo? Dla zwykłej osoby. Ludzie nigdy nie są zadowoleni. W naszej szkole zazen nie jest czymś ekscytującym. Zwykli ludzie zawsze szukają czegoś ekscytującego w sporcie, hazardzie czy wyścigach koni. Co sprawia, że tego typu rzeczy są tak popularne? To napięcie związane z wygraną lub przegraną. Czyż to nie jest oczywiste? Jak to, co jest wieczne i nieskończone, może kiedykolwiek zadowolić ludzkie pożądania? Jak to, co wypełnia cały wszechświat, kiedykolwiek zmieści się w pojęciu satysfakcji zwykłej osoby? Nieusatysfakcjonowany, po prostu praktykuj zazen. Nieusatysfakcjonowany, urzeczywistniaj zazen tym ciałem. Nieusatysfakcjonowany, absorbuj zazen ciałem i krwią. Będąc obserwowanym przez zazen, przeklętym przez zazen, zablokowanym przez zazen, pociąganym w koło przez zazen, codziennie płacząc krwią. Czyż nie jest to najszczęśliwsza forma życia, jaką mógłbyś sobie wyobrazić? Ktoś zapyta, rozumiem, że w czasie zazen jesteśmy Buddhą. Czy to znaczy, że kiedy nie praktykujemy zazen, jesteśmy jedynie zwykłymi ludźmi? Kiedy złodziej kradnie, jest złodziejem. Czy jeśli przez chwilę nie kradnie, to nie jest już złodziejem? Kiedy jesz w celu kradzieży i jesz w celu praktyki zazen, czy jest to tym samym, czy różni się czymś? Komuś, kto ukradł raz, już się nie ufa. Ktoś, kto praktykuje zazen raz, praktykuje wieczne zazen.
Zazen jest naprawdę zadziwiające. Kiedy siedzisz w zazen, nie wydaje się ono taką dobrą rzeczą. Lecz jeśli patrzysz na nie z zewnątrz, wydaje się, że nie ma nic bardziej majestatycznego. Ze wszystkim innym zwykle jest na odwrót. Patrząc obiektywnie, nie ma w tym czegoś specjalnego. Jesteś jedynym, który myśli, że robi coś strasznie ważnego. Powodem, dla którego dharma Buddy wypełnia cały wszechświat, jest to, że nie proponuje niczego, co można by uchwycić. Jeśli nie czepiasz się niczego, dokonywanie ciągłego wysiłku nie jest czymś trudnym. Prawdziwa praktyka bez zysku oznacza praktykowanie jako drewniany mężczyzna i kamienna kobieta. Zazen jest przejrzyste, nie ma smaku. Jeśli nadamy zazen smak, stanie się czymś dla zwykłych ludzi. Zazen nie jest czymś modnym. To, co modne, leży w naturze zwykłych ludzi. Współzawodnictwo, przegrana i wygrana, podobnie jak w sporcie. Zazen nie jest modne, ponieważ jest bezsmakowe i nieuchwytne. Nie jest czymś ciekawym dla małych dzieci. Ogromne, przejrzyste niebo nie jest tym samym, co drzewko bonsai czy lalka kokeshi. Ono jest nieskończenie szerokie. Jednakże ludzie preferują przycinanie swoich bonsai lub zajmowanie się swoimi lalkami. Przypis 31. Kokeshi, japońska drewniana lalka, zwykle umieszczana w tokonoma, specjalnej wnęce, pierwotnie służąca przypominaniu o niemowlętach, które umarły tuż po urodzeniu lub o dzieciach zmarłych w wyniku aborcji. Koniec przypisu. Chcesz jakichś przypraw do swojej świadomości i to jest powód, dla którego nie jesteś pod wrażeniem przejrzystej, bezsmakowej dharmy Buddy. Niektórzy mówią, że mają za dużo przeszkadzających myśli w czasie zazen. Stajemy się świadomi tych myśli, ponieważ fale umysłu uspokajają się i uspokaja się krążenie krwi. Mówisz, że przeszkadzające myśli są wywoływane przez praktykę zazen. Absurd. Faktem jest, że stajesz się świadom tych przeszkadzających myśli właśnie wtedy, kiedy zaczynasz praktykować zazen. Kiedy jesteś czymś zajęty, na przykład tańczeniem, to nie zauważasz zupełnie przeszkadzających myśli. Kiedy siedzisz w zazen i ugryzie cię komar, od razu to czujesz. Jeśli tańczysz i wszy gryzą twoje jądra, zupełnie tego nie zauważasz. Świecki człowiek zapytał. Praktykuję zazen przez długi czas, ale nadal mam wiele przeszkadzających myśli. Nie wiem, co z tym zrobić. Tylko raz w czasie nalotu, kiedy siedziałem w zazen i bomby spadały w pobliżu, nie miałem nawet pojedynczej myśli w głowie. Nigdy potem nie miałem tak dobrego zazen. Jednak potem wszystko wróciło do poprzedniego stanu. Czy jest możliwość, aby praktykować znowu tego typu zazen? Rōshi Sawaki odpowiedział: tak, zen z koanem. Ktoś daje ci koan i wpędza cię krzykiem w kozi róg. Wtedy nie ma zupełnie miejsca na przeszkadzające myśli. Jednakże potem wszystko będzie tak jak wcześniej. Jedynie na chwilę spychasz swoje przeszkadzające myśli w taki sposób.
Z drugiej strony tylko siedzenie dogena zenji dotyczy całkowitego zamanifestowania twojej prawdziwej formy. Twoje brzydota jest obnażona i widzisz siebie takim, jaki naprawdę jesteś. Zdajesz sobie wtedy sprawę, że cały czas tworzysz przeszkadzające myśli, podobnie jak krab tworzy bańki powietrza. Tak naprawdę to jest to zasługą zazen. Ujrzenie, że jesteśmy wypełnieni przeszkadzającymi myślami. Jeśli jesteśmy czymś całkowicie zajęci, to nic innego nie dociera do naszego umysłu. Trzymając szklankę z alkoholem i obejmując gejszę, nie czujesz, że gryzie cię wesz. Na chwilę twoje myśli zostały zepchnięte. Jednak w zazen jesteś tak świadom tej wszy, że nie wiesz, co ze sobą zrobić. Dzieje się tak, ponieważ w zazen nie jesteś znieczulony. Stajesz się przejrzysty i czysty. Czyż nie jest czymś naturalnym w naszym życiu, że doświadczamy różnego rodzaju psychologicznych stanów? W czasie zazen mamy myśli wszelkiego rodzaju i jesteśmy ciekawi, czy to jest w porządku. Fakt, że pytamy o to, dowodzi, że natura zazen jest czysta i ta czysta natura patrzy nam w oczy. Kiedy pijani tańczymy w bieliźnie, nie zadajemy sobie tego typu pytań. W zazen Budda i ta zwykła osoba są zjednoczeni. Z tego powodu oczy Buddy mogą widzieć, jak jesteśmy okrutni, w świetle tego, że wszyscy pierwotnie jesteśmy Buddhami. Jedynie zwykłej osobie przeszkadzają przeszkadzające myśli. Nie masz się. Nie gap się tępo w przestrzeń, tylko siedź. Senshi praktykował z Yakuzanem przez 30 lat, aby wyjaśnić tę jedną sprawę. Soku. Jaką sprawę? Fakt, że samo zazen jest wystarczające.